Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mr. Redflow, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w... Nie no dobra, nie zagrajmy w, żartuję sobie oczywiście. Seria nazywa się, znaczy będzie się nazywała Pyknijmy sobie w... No nie. No i będzie Call of Duty World at War. No to jak? Jedziemy. Regular. Dźwięki są wyciszone i to bardzo, ponieważ ta gra była tak zarąbiście głośno, jak grałem na słuchawkach. A co dopiero na nagraniu. Przepraszam was za ziewanie, ale już tak późno, że mnie po prostu odlatują. No nie żeby coś, jakby ktoś nie wiedział. To trzeciej w nocy się ciężko nagrywa. Dobra, jedziemy. Semper Fi. Tak ma po angielsku. Jakby się któryś nie kapnął. Dobra, zamykam się.
You are strong? 貴様は強くない。強情なやつめ。
Fucking thing.
米兵どもはみんなこうなのか。二人とも殺せ。
貴様は強くない。
Miller, you're okay. Thank God. We're gonna make them pay for what they've done.
No okej, jesteśmy. No i jak widzicie, złapali nas Japończycy i musieliśmy uciekać. Znaczy uciekać, przyszła odsiecz po nas. Znaczy przypłynęła.
I ta odsiecz nas uratowała, gdyby nie ona, to byśmy już dawno nie żyli i coś do mnie strzela. Nawet nie wiem. Ale też ci Japończycy są o tyle tępi, że jakby, nie wiem, kapitan, nie wiem, kto to jest. Ten, co nas uratował, wszedł obok tego, co wypalił fajką oko mojemu kumplowi. Wszedł do namiotu, a tamten go nawet nie zauważył. No to jest kolejny argument, że gry po prostu za mądre nie są czasami. Ja to sznajpię z tego tej pasetki to. Granata! Znaczy no bez jaj. Jezu! Pa, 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 pa. Jezu, jak ja bym już pepeszkę chciał mieć na tej rosyjskiej części kampanii. Który do mnie strzela? Który? Który się odważył? Arisaka? A w sumie to mogę zamiast pistoletu. Ja nie wierzę. Ja mam chodzić z... Nie wiem. O. Łow, teraz lepiej. Dobra, nic nie mówiłem. Chcio, pa, cik, cink, pa, cik, cink, pa, cik, cink, pa, cik, cink. O Jezus, nie trafiłem. Bum, cik, cink. Bum, cik, cink. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I tu pamiętam, w tym budynku. Dobra, nie musisz do niego strzelać, towarzysz. Tu jest Thompson, ale ten Thompson ma tak dużo ammo, że po prostu... Żal. No czekajcie, w sumie to mogę zamiast tego wziąć. Bo i tak nie będę korzystał z tego to... O Jezus, ale... O Jezus, granat! Z tego typa setki. Sobie przynajmniej postrzelam z tej Arisaki. Bo to... Kurde, już do mnie strzela ten śmieć. Dobra, zdjęty. Boże, really, on nie umie przez to okno wyskoczyć. Ja to bym wyleciał przez to okno, nie tylko, a nie tyle, że wyskoczył. Dobra. Dobra, Japończyki skosone. I tu jest pełno Thompsonów. Patrzę, ile ammo, no po prostu zapas jak na Wigilię i jeszcze dłużej. Boże, na wakacje chciałem powiedzieć. Ta szkoła mi źle na mózg działa po prostu.
Good work, Marines.
Tu nie ma ich? Nie ma. A co postrzelam z tego? Boże, jak on przez to cokolwiek widział.
Keeps me out.
Weź, przestań. Z tego skryptowany masakrycznie. To sobie zostawię, to mi się przyda. O Jezu, to nie ma bagneta na tym, ale gówno. Ajż, kurde, zapomniałem. Dobra, olewka. Bo zapomniałem, że tam w tamtym budynku był bagnet.
What is this? Check it out.
Da się odciąć tą linę?
Looks like a temple or some shit.
Bazaki! Dobra, połowa. No, który podejdzie do mnie? Chodź! Ja mam lepszą szarżę banzai. I gwarantuję wam,
Fourth squad should be there any minute.
no tak już mniej więcej, nie wiem, 9., 10. odcinku zrobię taką szarżę banzai, jakiej świat nie widział, jak Boga kocham. Albo nawet wcześniej, zobaczę. Czekajcie, teraz muszę rozwalić ten reflektor.
Japanese infantry in the river, moving in from the west.
Kurde, to będzie trudniejsze niż myślałem.
Another one's marked.
Z tego gówna się strzelać nie da, dobra. Poszło. Jedymy, jedymy, jedymy. O Jezu! Jo, ale ludu! Więcej ich matka nie miała. Ja nie celuję, bo tutaj nie celować, ja nie celuję, a i tak trafiam w nich, także nie miejcie do mnie pretensji. Teraz ja muszę przeszalować. Bez komentarza mnie tu. Tu są nasi, to gdzie są wrogowie. Tu są... Tu był wrogi, znaczy się posterunek. Tobie zasadzę w główkę nabój parę. To są nasi, no okej. Jak chcesz. Na wieży jest jeden. Boom. Ole ładnie wyleciał, wow. Tu nie ma nic. Szkoda, że wieżę nie można wejść. Kurde, tak bym sobie wkampił się. I teraz, jak graliście, to wiecie. Jak nie graliście, to ja się zamykam i patrzcie się teraz stanie.
And clean. Stay sharp. What the hell? Who took these guys out?
No dobra, jak już chyba się skapnęliście, wrąbaliśmy się w zasadzkę japońską. Mówię z takim zarąbistym akcentem. Boom.
No i tyle chyba z tych newsów. Ale co jest najfajniejsze z tego, oni udawali trupy. Leżeli na ziemi, nieruchomi, ale to było widać, bo oni byli niezakrwawieni, ja już po prostu grałem w to, to się skapłem. Szajs, co mnie tak trzepło? Chyba nie granat. Wychyl się, śmieciu. Trafiłem go? A no nie wiem. Potem sprawdzę, czekajcie, to muszę pozbierać ammo do wszystkiego. Lol, trafiłem. Czekajcie. O kurde. Jak ja lubię japońskie wymysły natury z tymi granatami. To jest jakiś total. Dobra, o Jezu, go trzepło. Okej. Boom. Tam jest koleś z karabinczykiem. Tu będzie ciężki. Fuck! Granat! Japoński gówno. Nie widzę ziomka od karabinu i to mnie martwi. Jak został zdjęty, to lepiej dla mnie, ale jak nie... No wiedziałem, że to ktoś jeszcze jest. Bo nie, bo general i się nie odzywa. Mogę wejść na tą wieżę, proszę, powiedzcie mi, że mogę. Kur!
Use your knife to put a hole in that barrel.
I zamykam się, patrzcie. Dobra, w sumie to co ja gadam, ja zamykam się. Będę wam pierdzielił cały czas. Bum. Mogę to odpalić ja? Czekajcie. Ja to wysadzę, patrzcie. Bu!
Hudson squad's landing over there on the right.
Pau!
That's our extraction point.
Dobra, wejdę tam z tym. O Jezu, ale fajny ognisty ślad. Trochę jak w Ghost Riderze. Fuck, ich jest tylu, to jest ich jak mrówek po prostu. Ja tutaj teraz z tej Elisaki to ja nic nie trafię. Jest ich dużo, ale ciężko mi trafić, bo oni tak się bujają wszędzie. Fuck, granat. Czekajcie, może zmienię sobie czułość myszki. O Jezu! Mogę tu wejść? Gówno.
Cover me while I plant this
Czekajcie, ja tam taką czułość myszki sobie dziką ustawiłem. Uciekać! Bomba jądrowa! Boże, strzeliłem przed niego nie trafiłem. Nie, no dobra. Jakiś specjalnie dobry w tym grze nie jestem, ale gram! Misje mamy takie, no okej.
Timer's 5. We may only get a few minutes before detonation.
Teraz będzie... Jak już graliście, to chyba wiecie, nie? Teraz będzie tak prokoksiarska akcja, której się uniknąć nie da. Patrzcie, nie wiem, czemu zawsze tutaj przychodzi. A teraz miny zaatakował. Masz. Teraz dostaję pistola i idziemy. Końcówka misji, panowie. I panie. I wszystko, co się rusza, nie? God damn it. Boże, ostatnio 8 kul mi zostało, jaka bieda w tym kraju jest.
Where's the fireworks? Tell me those charges weren't duds.
Patrzcie teraz. Bej! Wow, mamy Sylwestra! Szczęśliwego nowego roku. Boże, Jorku chciałem powiedzieć. No i dobra, boom, to jest chyba koniec tej misji. Widzimy się w następnej oczywiście. Trzymajcie się, cześć.